Witam wszystkich bardzo serdecznie już w dziewiątym odcinku Skarbów ze Złomowiska. W dzisiejszym odcinku mamy Wigry 5 z roku 80 i ciekawy rowerek Romet Żuraw z roku 73 i parę fantów. Zapraszam do oglądania. To zaczniemy od Wigry 5, bo jest na wierzchu. Jest to rocznik 80, jak wspominałem na początku. No rower nie jest w takim dobrym stanie, jak widać. Nie jest na pewno kompletny. Ale wziąłem go, bo mam już takie jedno Wigry zielone, piątkę. Ale chciałem do kompletu kupić takie pomarańczowe. No i się trafiło, mówię, wezmę. A szkoda, żeby się zmarnowało na złomie i poszło do huty. Lakier ma nawet całkiem jeszcze dobry. Miejscami jest taki przeżarty, jak widać. Naklejki ma całe. Tylko tutaj brakuje jednej naklejki. Z przodu też jest Pegas. Zaciekawiły mnie te pedały. Czy Wigry 5 też występowały? Mi się wydaje, że nie. Tylko Wigry dwójkach kojarzę, że były na pewno. Braków trochę jest, bo brakuje przedniego widelca. Kierownicy brakuje, siadełka, koła i innych tych bajerów, światełek. Z tyłu niestety światełka nie było. Z tyłu jakieś koło jest, ale rocznikowo chyba się nie zgadza z ramą, bo to chyba tam pisze 70 coś. Nie mogę rozczytać za bardzo, bo jest niewyraźny napis. Rama jest chyba zdrowa, jak patrzyłem. Nie jest krzywa. Zawias już przesmarowałem i rozruszałem go delikatnie. Więc na pewno jest ok. No i co? Wystarczy go skompletować i myślę, że będzie ładny model, jak przejdzie, że tak powiem, gruntowny remont. Nie zamierzam go malować, ani naklejek nowych dawać, bo to jest jednak kawałek historii, więc mówię, zostawię oryginalny lakier na pewno. I naklejki. Ale jak go wyremontuję, to na pewno odcinek się pojawi. Jak zawsze wrzucam. Dobra, to Wigry 5 tak się prezentuje. Teraz przejdziemy do tego ciekawszego roweru. Romet Żuraw, rocznik 73. Bardzo fajny rowerek. Zielonkawy. Niestety też jest zmiksowany częściami, ma dużo nieoryginalnych części, na przykład manetki już ma współczesne, siadełko. Z tyłu brakuje niestety błotnika, takiego zielonego, będzie pewnie ciężko go dostać, ale mam nadzieję, że gdzieś go znajdę. A tak to rower jest w miarę kompletny. Ma szczęki hamulcowe, oryginalne. Z tyłu taka, patrzyłem na internecie mniej więcej jak ten model wygląda, żeby powiedzieć wam tu na odcinku. Szczęki ma takie dwie oryginalne, oddzielne, nie ma hamulca w torpedo. I ten rower oryginalnie ma napęd 1x1. To mnie też zaciekawiło, myślałem, że ma przerzutki, ale ma 1x1.
Rower jest w dość niezłym stanie. Ma tam napis Żuraw. Naklejki są całe, z przodu też. Tylko są braki oczywiście, no nie ma tego z tyłu błotnika. Siadełko trzeba zmienić, koła skompletować. Koła chyba do niego będę miał. Korby i pedały ładne, ma oryginalne. Pedały ma ładne, fajne, fajne takie zielone, ma nawet odblaski. Korby dwuklinowe. Mocowanie na pompkę. Tu mnie zaciekawiło też, bo tu jest takie mocowanie na pompkę przekręcane. Czy tu się może kiedyś złamało, czy tak oryginalnie wychodziło, nie wiem, możecie mi napisać w komentarzach. Chętnie się dowiem. No i tak się ten rower prezentuje, Romet Żuraw. Nigdy nie wiedziałem, nawet nie wiedziałem, że taki rower istnieje. Trafił się na złomie, więc mówię, wezmę sobie. Trafił się z tym Wigry. Za ten komplet zapłaciłem 90 zł, żeby nie skłamać. I jeszcze mamy tu parę fantów. Lustereczko takie ładne. Gniezno z roku 85. W ładnym stanie. Nie rozbite nawet. Myślałem, że no było tak rzucone w kupę złomu. Znaczy rzucone, no tak leżało. Mówię, kurczę, musi być rozbite, ale lusterko ma ładne. Nie jest pobite, tylko jest brudne. Mocowanie ma całe. Cieszę się, że je znalazłem, bo na pewno się przyda. Na przykład do gara sobie włożę, bo mi brakowało. I też znalazłem świece. Miałem 4, ale gdzieś tam dwie położyłem. Iskry. Do garka będą nawet pasować. Jedna nawet wygląda jak nowa, jakby nigdy nie była używana, więc okej. A druga chyba taka jest już, jakby było widać, że jest używana. Tak wygląda. Ale ta chyba jest nowa, mi się wydaje. No i takie fanty ze złomowiska. Te wszystkie fanty dzisiejszego odcinka mi wyszły około 100 zł. Jeśli odcinek się spodobał, zostawcie lajka, subskrypcję. I możecie też napisać komentarz. Staram się je czytać. Dziękuję za oglądanie. Na razie i cześć.